Witam serdecznie, Tomasz Godlewski, PressMix kropka e u. Zapraszam Państwa do eksperymentu. Wejdźmy na fanpage Pytanie na Śniadanie. Zobaczmy, kto jest gościem i spróbujcie napisać, że cokolwiek Wam się nie podoba, że nie będziecie oglądać. Zostaniecie zablokowani i nie będziecie mogli polubić żadnej opinii wyrażonej właśnie na tym fanpage'u. Taką właśnie sytuację zauważyłem, gdy napisała swoją opinię, ja polubiłem tą opinię pani Joanna Nawrot. No cóż, system bardzo obawia się właśnie naszej opinii. System bardzo obawia się właśnie nas. I w ten właśnie sposób chciałbym przedstawić, co się wydarzyło. Zapraszam na fanpage Pytanie na Śniadanie. Spróbujcie coś zrobić, napisać cokolwiek. Zobaczycie, jak system reaguje i jak szybko, w ciągu dosłownie kilku sekund.
Dobry wieczór, Pani Joanno. Rozmawiamy z Panią Joanną Nawrot na temat pytania na śniadanie i ich fanpage'u, tak?
Tak, dokładnie.
Co się wydarzyło, Pani Joanno?
Napisałam komentarz pod zdjęciem, który przedstawiało postać pana Michalczewskiego, nie wiem co z żoną. Napisałam po prostu komentarz, że jak w programie gościem jest pan Michalczewski, to nie oglądam. Zostałam zablokowana przez oficjalną stronę facebookową właśnie programu Pytanie na Śniadanie. Mam, nie mam możliwości klikania lubię to ani komentowania.
To tak samo jak ja. Próbowałem tuż po, w momencie, kiedy zauważyłem, naciskając, że lubię Pani komentarz, zauważyłem, że no niestety nie mogę polubić tego komentarza. Ten komentarz po prostu jest niemile widziany. Ja oczywiście w materiale, który pod tym nagraniem audio będzie to wszystko zrobione wideo, zobaczycie to wszystko. No dostałem taką informację, że nie można Pani komentarza polubić. To mi przypomina lata osiemdziesiąte, gdzie stosowano cenzurę. Proszę Państwa, Pytanie na śniadanie to jest reżimowa telewizja, to jest reżimowy program i to jest dowód na to, że cały czas istnieje cenzura. Pani Joanno, kogo należałoby pozdrowić?
Wszystkich właściwych ludzi w Polsce, którzy wiedzą, co jest dobre i ludzi, którzy są świadomi tego, jak działają media publiczne w Polsce. Warto też przypomnieć sytuację sprzed tygodnia, kiedy jeden z posłów Prawa i Sprawiedliwości, pan Bartosz Kownacki, został też ocenzurowany w Sejmie przez marszałka Sikorskiego. Wyłączono mu materiał, kiedy wspominał o obecnym prezydencie Rzeczypospolitej Polskiej Bronisławie Komorowskim i jego powiązaniach o W S I.
Czyli z Wojskowymi Służbami Informacyjnymi. Właśnie, faktycznie to było tydzień temu.
Dokładnie.
Oczywiście media reżimowe to przemilczały, ale my będziemy starać się to powtórzyć, żebyście zobaczyli. Też będziemy starać się przedstawić ten materiał. Przypominamy, że jeśli nie właśnie osoby, które komentują, nie osoby, które czują się odpowiedzialne za losy tego kraju, no to nic się tutaj nie wydarzy. Pani Joanno, dziękuję Pani bardzo za wywiad. Ja wszystkich zapraszam do portalu pressmix kropka e u i do usłyszenia. Jeśli cokolwiek będzie się um, działo właśnie w kwestii cenzury, w kwestii tego, żebyśmy mogli tutaj jako ludzie wolni zachowywać się tak, a nie inaczej, to prosiłbym właśnie też o telefon pani Joanno. Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję.
Do usłyszenia.